Cześć. Stworzymy sobie nowy świat. Przetrwanie. Stwórz nowy świat. Czekam, aż się zrobi. I będziemy grali. O. Jest. Jakiś świat. Krówki są. Dawaj żarcie. Przepraszam, trochę mi się laguje. Nie wiem, czy, czym to jest spowodowane. Może tym, że mam włączony program do nagrywania. Chyba tym. Dobra. Gdzie uciekasz? Chodź tu. No i zgubiłem tamto. Oj, kury są. Grzyby jakieś. Zaraz wszystkiego się dowiem. No, chodź tu, chodź tu. O. Oczywiście z tego zaraz zbudujemy sobie jakiś ekwipunek, zbroję lub coś podobnego, żeby nie było nam zimno. Dobra. Jeszcze. Potrzebujemy. Chodź tu. Dobra, jest. Trochę mięsa, się zmęczyliśmy, trzeba zjeść. Dobra. Grzybki. O, broń Boże, nigdy tam nie wchodźcie. Lawa. Patrzcie, co się dzieje, jak się wpadnie. Po ptaszku. Yy, po tym. O! Żelazo widzę. Jak się zadomowimy trochę, będzie trzeba tam się trochę podkopać i wydobyć je. Dobra. Ale na początek trzeba wykopać drewno. Kopiemy drewno sobie.
Dobra. Zdobyłem na razie mało drewna, ale niedługo zrobi się noc. Znaczy no niedługo. Długo jeszcze. Tam sobie ośmiornice pływają. Dobra, wydobędziemy jeszcze drewno. To bez różnicy, czy brzozowe, czy dębowe. Wszystko jedno i to samo. Tylko różni się kolorem. Jak weźmiemy na deski, to inny kolor. Dobra. Hmm. O, dynię sobie, sobie wydobędziemy. Zaraz założymy sobie na głowę. No, proszę bardzo. Tak, o tak wyglądamy z dynią na głowie. Hmm, tak myślę. O! Widzę schronienie na jedną noc. Tam o. Zdobędziemy sobie gliny. Przyda się. Akurat fajnie, że znaleźliśmy. Oczywiście glina w wodzie jest. Kop, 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 kop. Dobra, jest. Pod wodą wolniej kopiemy. O, widzicie jak wolno? A teraz wstanę tu o wiele szybciej. Dobra. Jeszcze tutaj jeden.
O, to tutaj było. Gdzie mówiłem? Tylko schronienie na jedną noc będzie. Tak, tutaj. O. Dobra. Jest dobrze. Tu sobie trzeba zbudować. O. I tym to się właśnie różni. Patrzcie. To ma taki, a takie. Tym to się różni. Dobra, trzeba teraz wykopać. O. Tak. Tu proszę bardzo. Taki decycik. Mamy. Oczywiście. Oj, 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 co ja zrobiłem? Buty. No chyba jednak nie. O, mamy spodenki. O. Wyglądamy jak kowboj. Dobra. Trzeba coś zjeść. Postawimy grzyby. Nie. Wrzucimy je. O, co ja chciałem? Chciałem kilof. I siekierkę. Dobra. O tak robimy kilof. Jest kilof. Tak siekierkę. Wybuduję dwa kilofy. Raz, dwa, trzy. Jeden, dwa. I o, takie coś. Oj. Dobra, idziemy.
Hmm. Tylko żebym nie zgubił się. Oh. Zaraz zajdzie noc. A. Już się ciemno robi. Ja muszę drewno wydobyć. Niedługo koniec pierwszej części poradnika. Jak grać w Minecrafta. Znaczy, ogółem taki poradnik zrobiłem, żeby początkujący mniej więcej wiedzieli, jak zagrać sobie. Zamknę oczywiście, żeby nikt nie wszedł nieproszony w nocy. Tutaj. Albo dopóki jest jeszcze w miarę jasno, spróbuję się bardziej rozkopać troszeczkę. Dopóki nie zaszła noc. Tylko parę klocków, żeby było przyjemniej. O, o, mamy jakąś jaskinię. O, węgiel. <sighs> Nice, nice. Tego mi trzeba, by-, tego mi trzeba było. Trafiliśmy, szczęście mamy. No widzicie, jakie szczęście. Dobra. Eee, jest węgiel. Oj, oj, oj. Co ja robię, co ja robię? Pff. Szczerze wam powiem, Że nie wiem, co ja robię. Przepraszam, jakieś zawroty głowy mam. Wszystko mi się myli, mi się wszystko. Jeszcze więcej zamykamy. Żeby żaden nieproszony gość tutaj nie wszedł. I kopiemy węgiel. Zrobili tak, że jak wydobędziemy jakiegoś surowca, daje nam expa. To takie, taki zielony pasek, o tu widzicie, taki. Mam pierwszy level. Hmm. To już wykopię ręką. Tak bardziej. By było więcej przestrzeni. Dobra. Zrobimy więcej pochodni. Aha, dobra. trzydzieści dwie pochodnie mamy. Chwilkę. O. Dobra. O, węgiel. Już tam widzę.
Dobra. Dużo węgla, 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 dużo. Trzeba zejść tam niżej, żeby zobaczyć, co tam się kryje. Tutaj, o. O! Tego mi trzeba było. Tak jest. Zejdziemy o tu sobie. Dobra. Tam coś jest. O, nie. Nie, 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 nie. Creeper. Co to jest? O lol, ale się wystraszyłem. To jest zombiak. Ja. Aż mi ciśnienie podskoczyło. Ale wielkie. Dobra. Aha.
Hm. No, powiem szczerze, że ładna ta kopalnia. Tu rozkopałem. No, no. Ładnie, ładnie. Dobra, schowamy nasz łup. Dobra. To na tyle w tym odcinku. Subskrybuj, subskrybujcie, komentujcie i oceniajcie. Zobaczymy się w następnym odcinku. Pozdrawiam, do zobaczenia.